Hej, szczęść Boże, witajcie. Zaczynamy nowy tydzień z Aniołem Pańskim. Dzisiaj coś, co bardzo mnie cieszy. Błogosławiony Humbert mówi, kaznodzieja jest jak kogut i odwołuje się do fragmentu z Księgi Hioba, 38 rozdział, 36 werset i mówi tam, że kto dał kogutowi zrozumienie. Oczywiście tego, żeby witał dzień swoim pianiem. Tam jest jeszcze to rozszerzone o ibisa. Ibis to jest taki brodzący ptak w Egipcie. Po jego zachowaniach ludzie wnioskowali właśnie, jaki będzie poziom Nilu. Więc to są takie ptaki, które dają informacje o tym, co jest ważne, że wstaje dzień, że się podnosi na przykład poziom Nilu. I kaznodzieja ma też takie zadanie w tym świecie, żeby ogłaszać coś, co ma nastąpić, coś, co jest znaczące, ważne, też konkretnie tego dnia bardzo praktyczne. Więc dzisiaj cieszmy się tym, że możemy być jako kaznodzieje kogutami czy ibisami i z taką energią, jaką widać w tych ptakach, zaczynajmy nowy tydzień i módlmy się modlitwą Anioł Pański.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało.
I zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy poznawszy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego, przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.